Ten clash się dobrze nie może skończyć.
Ty, ty, a jakbym zagrał Wolibera z Heartsteelem?
Nie, nie odzywaj się więcej, Szyszku, nie odzywaj się. Ale on mnie wyjmuje z gry kompletnie na dziesięć sekund, Szyszku.
Hardsteel? Co myślimy Hardsteel? Hardsteel? Oczywiście, że Hardsteel.
Nie buduj Heartsteela, błagam, nie budujcie tego gówno itemu.
To co, Warmog?
I, I beg you, I beg.
Warmog? Warmog?
No z Panteon, możesz mieć trochę racji.
Warmog możesz w sumie, Warmog to spoko na pierwszy.
Oni nie wiedzą, co ich czeka.
Okej. Bogdan, Bogdan Lucinet jest A F K. A F K Bogdan Lucinet.
Bogdan!
A jakby tak zbejtował ich? On idzie ich bejtować. Dobra.
Bogdan, pana Bogdana. Parki Sigma z tego Bogdana.
On się boi, <laughs> on się tu boi podejść. Co?
O, zajebiście. Oj, świetny flash.
This is not going...
Nie jestem, nie jestem pewien, czy bicie się z nimi level jeden w taki sposób i to jeszcze wszystko w, w Leony wrzucanie jest ideal.
No, no go po prostu na Discorda nie weźmiemy.
Przecież nie. Bo to będzie jakiś Arab, chłopie.
Chcemy Bogdana, nie chcemy Bogdana Lucineta na naszym Discordzie.
To będzie jakiś Arab, nie?
<laughs> Ara po imieniu Bogdan.
A!
<laughs> No słuchaj.
No stary, spotkali... Stary, my spotkaliśmy Grafa na li w lidze, jakby...
W dzisiejszej imigracji to jest możliwe.
Ale to jest na serio gra? Ty.
To brzmi jeden do jednego jak Graf.
No a to kiedyś tego. Kiedyś Bausa spotkaliśmy.
No, Bausa też! To nawet ten sam kraj.
I najlepsze, grał Gragasem na topie, z tego jest też ze Szwecji i gadał identycznie jak, jak Bał.
A. Oj, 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 oj. Wszystko to nie jest dobry pomysł.
Miałeś rację.
To, co ja zrobiłem, było głupotą. Masz, uratuję. Uratuję nikogo w sumie.
Okej, one shota dostałem, można i tak.
Łukuję.
Lekko znikłeś, Shower, wiesz?
Czemu Tościk zbudował Static Shiva?
No właśnie ja się pytam!
Czemu nie?
To co, to jest hex, tak?
Po co ci sta po co ci Static Shift na Aramie? Na Lucianie jeszcze w ogóle najlepiej. Trochę tankują tego tower.
Mogę się ruszyć?
To jest całkiem dobre pytanie.
Nie!
Nie, Leona! Nie, Szyszku!
Nie! Dziękuję. Nie!
No nie pomogło. O, ej! Kurde, Tosik, myślałem, że to Bogdan robi tripla. <laughs> Szczerze.
No i wy, wy narzekacie na niego statika, no i chuj wam w dupę.
Dobra, bierzemy całego towera jakby co. Bierzemy całego towera. I teraz oni biorą towera, ha?
Chyba nam
Może nie. Bogdan, dawaj!
A, Bogdan tu broni.
Bogdan! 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 O.
Dobra, bo my się skupiliśmy na Static Shivie Tościka, a zobaczcie builda Bogdana, nie?
No to mówiłem, że on bude Blackfire'a.
Co to jest za build?
No on gra. Ale, ale może i jest jeden sześć, ale wywalił się za towera, więc...
Właśnie, Bogdan to jest bohater. Zobaczcie tego pierwszy item, e, pierwszy item e, Jinx. To jest tościk, to jest tościk, ale ulepszony.
To, to, th- this post was n- not approved by True American Patriot. <laughs>
Coś ci wpadł.
Uuu. Co, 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 co on robi?
Honestly, this worked. Honestly, <laughs> honestly.
To, to, to tak głupie, że zadziałało. To,
Nie no, przecież.
no way! Oni, oni wszyscy się na mnie skupili, jak ja miałem shield tak tam kręcaj swojego ulta.
Tościk.
Czemu mnie...
<laughs> Nie ma minio. Szczerze, to było tak, to było tak głupie, ale zadziałało.
To było tak, to było tak głupie, że aż mądre. <laughs> E, Six Pack Disciple.
To, to było takie dobre.
To by nie wyszło, to by nie wyszło przez następne tysiąc lat, ale nie musi.
Ta Jinx to się się opierdol.
Okej, nie
Bogdan zabije go! No może nie.
Tak, Krzyszku? Dobra, Krzyszku, broń to! O, o,
This might honestly do
No
polej,
numbers.
ja nie spodziewałem się tego po...
Tościk, tepaj tam!
Tak?
o, po, polejcie moje oczy wybielaczem.
O, what? Wybielam spermę. Wybielam spermę. Wybieram.
Dobra, Szawar,
Czemu go wziąłeś?
Ej.
Nie wiem, misklik taki szczerze.
Szawar, moim zdaniem za bardzo narzekasz.
Moim zdaniem Bogdan nas wykieruje w ostatniej gierce.
Krzyszku, dobrze się bawi.
O pff.
Jakbyście się pytali, też się dobrze bawię.
To dobrze. Dobra, spoko. Bogdan się zrespił.
Bronicie to, bronicie to.
Nie bójcie się, Bogdan się zrespił.
Bogdan, pomóż!
Za chwilę mam szesnastkę, po prostu to wybrońcie, tak.
Ale Bogdan się zrespił, nie rozumiesz. Po co, po co, po co ty nam jesteś? Bogdan to jest.
Oni, tak szczerze to oni mają jeden z najgorszych możliwych team compów, żebym grał Kayle, nie? Bo normal, normalnie byłaby całkiem okej, ale...
Czekaj, Bogdan się respi! Bogdan! Bogdan!
Dobra.
Bogdan! Bogdan!
Wyczekaj, Bogda wyczekaj Bogdana.
Bogdan!
Co to za kombo?
Koniec.
Bogdan!
<laughs>
Bogdan! Bogdan!
Ej, dobra.
No nie.
Pytanie, pytanie, F F-ujemy tego klasa?
Nie, nie, gramy.
Nie, to jest Bogdan, chłopie! To jest Bogdan, co ty mówisz? On nie istnieje.
No ja też patrzyłem, nie? I nie ma.
What?
Nie łatwiej po prostu na Obdzidzi wam sprawdzić,
Ale... Y, y,
A
jak on ma.
y, y.
na czym on patrzy, Szyszku? Szyszku, a jak, na czym on pa- patrzy?
Bogdan. Lut... Jak on ma Lucinet?
Lucy... Lucinet, no. O, kurwa, nie istnieje. Ty Bogdan... <laughs> Bogdan... Bogdan nie istnieje.
<laughs> On nie istnieje. Autentycznie, nie ma żadnego Bogdana.
Czekaj, o, mogę jego profil zobaczyć. Pokaż profil. Nie, nie. Okej, jebać mnie w dupę, nie.
A to nie...
What?
Aż tak.
<laughs> On miał siedemnaście levelów w tej grze.
Okej, <laughs> okay, mam wrażenie, że o, to jest main Ryza.
To może być main Ryza.
Mam wrażenie, że z bestią jesteśmy na kanale.
Moja prawa ręka jest bardziej umięśniona niż lewa.
Ale to nie jest Gragas, to nie jest Giepek, to nie jest Jarvan, to nie jest Jax? Jax? K'Sante nie. Mordekaiser nie, Nasus nie.
Moja prawa ręka jest bardziej umięśniona niż lewa.
Udyr? E Trundle? Tryndamere? Ja pierdolę.
Ja pierdolę. O, mam Fiddlesticksa!
O ja. Nie oddawaj Fiddlesticksa Bogdanowi.
Bogdan, Bogdan!
Nie oddawaj mu Fiddlesticksa pod żadnym z pozorów. Nie od...
O, dajcie mi Wolibera. Bogdan, Bogdan.
Ej, szczerze, Szawar powinien zagrać tego, Orianą, a ja tu... No właśnie.
O, wziął!
Nie! Szawar, nie! Wszystko! Bogdan.
Nie, oddaj to!
Bogdan. Please. Don't.
Tak jest!
Don't do Phil. No, Draven! No!
<laughs> Jeszcze gorzej.
Not Draven!
O, okej.
O dobra, może być. Nie pierdolę, tylko nie Draven. Ja mogę iść Briar, nie? Mogę iść Briar. Okej, możemy coś... Okej, dwie osoby u nich mają awka, Jingra z Graspem i jakby... To jest Night Q, to jest Night Q, I refuse. To jest Night Q.
Stoję na brzegu i czekam na ulta. Jestem wędkarzem.
Nie!
O! Czemu, czemu stakujecie się wszyscy we mnie?
Nie wiem, tak dla beki.
Dobra, y, mam ten, mam ulto, mam ulto. <laughs>
Zajebiście.
O P, O P. Czemu tower we mnie strzela?
Fuck! Stary, po prostu on widzi potencjał w Bogdanie. On po prostu widzi, jak on kieruje nas cały team. Co
No tak.
Co to jest?
to kur...
Czemu on flashnął?
No bo...
No tak, bo to
O, Okej, this genuinely might be night Q. This might be night Q. Fuck no.
Czemu ten Carver jest taki O P na Aramie?
Bo taka runa. A i tak, tak wam powiem.
Bogdan! Uff, żyję. Czekaj, Tościk os...
No.
Tość! Tościk! Ja... Holy fuck.
Ain't no way!
Bogdan. Wiedziałem.
No way, bro.
Ja po prostu wiedziałem, że to się stanie, szczerze.
Ain't no way, bro. Bogdan! Bogdan, no!
Ja tak, no mia miałem takie lekkie przeczucie, że Bogdan po prostu nie, nie zobaczy, jak ten minion umiera.
Piątej poziom trzecia.
Ja też, ja też. To było, było tak pewne, że on nie ogarnie, że ginie.
Ja pierdolę. Czy Malphite ma awka?
Nie. K D A player. Dokładnie.
<laughs>